Witajcie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w God of War Wstąpienie. Ja jestem Sarge i jak pamiętacie, ostatnio trafiliśmy tutaj do Delfickiej Świątyni. Najpierw się rozejrzymy i zobaczymy, cóż my tutaj mamy dookoła. Okej, tutaj są drzwi zamknięte, więc już się domyślam, że będę musiał użyć tego, nazwę to może, nie wiem, zielonym pyłem, ale dzięki temu, jak w to wejdziemy, to tutaj to otoczenie się kompletnie odmieni i podejrzewam, że te drzwi będę mógł wtedy zniszczyć. A więc zobaczmy. O proszę, nawet nie tylko się te drzwi, znaczy w ogóle nie tylko wszystko się zmienia, ale też i pojawił się tam ten obiekt, tam ta platforma się pojawiła. No i właśnie, tutaj te drzwi mogę zniszczyć po prawej stronie, ale jeszcze zobaczę po lewej. Bo jeśli twórcy czegoś nie pokazują, to znaczy, że tam może być jakiś sekret. A więc sprawdźmy to najpierw. No i zobaczmy, cóż my tutaj też mamy rzeczywiście. I czy będzie coś ciekawego. Mam nadzieję, że nie idę tutaj na próżno póki co. Na razie tutaj nic szczególnego nie widać niestety. Ale. A właśnie. Już się zaczął pojawiać przeciwnik, więc zaraz sobie z nim zawalczymy. Tutaj mamy jakiś posąg, ale zaraz się może tym zajmiemy. Najpierw załatwimy właśnie tego przeciwnika. Dobra. Ona tutaj ma też ataki elektryczne, więc może użyję na nią czegoś innego. Z tego by wynikało, że skoro ona uderza elektrycznymi atakami, no to jednak... Wow, wow, wow. No to jednak wtedy... Oj, kurczę, muszę naprawdę uważać. No to jednak wtedy ma większą odporność być może na takie ataki. Chociaż też ciężko powiedzieć, czy to tutaj tak działa właśnie, jak w większości innych gier. A dobra, myślę, że powinniśmy sobie jakoś poradzić bez większych problemów. Oj, schowajmy się, okej. Bardzo ładnie. To już wszystko? Tak jest, chyba tak. A, jeszcze nie. Na razie dopiero ją trochę poturbujemy. A właśnie, w ten sposób. I jeszcze trzeba ją tutaj dobić, a więc to jeszcze nie koniec tej walki. Dopiero teraz będzie wykończenie. Aj. O kurde. No właśnie. No i proszę bardzo, otworzyły się kolejne przejścia. Zaraz tam wejdziemy i sobie zobaczymy, co tam się znajduje. Tam są jakieś skrzynie.
Tutaj się otworzyło. Ale czekajcie, bo najpierw jeszcze bym podszedł do tego obrazu tutaj i zobaczył, co to właściwie jest za obraz. Będzie zapewne jakiś podpis. A więc podejdźmy tu. Wyrocznia z Delfów i jej akolici. Niechaj błogosławionym będzie wybraniec niosący oczy. Ich wzrok widzi prawdę w każdym z nas. No dobrze, zobaczmy tutaj w takim razie najpierw. Okej, tu jest skrzynia z czerwonymi orbami. Po tej stronie nic nie ma, ale jest za to ten pył po raz kolejny. O proszę. A więc to spowodowało, że tutaj się wszystko zawaliło i mogę zejść na dół, ale wiecie co? Ja na razie jeszcze z tym poczekam. Zaczekajmy, niech to się wszystko odbuduje, bo ja chcę jeszcze sprawdzić te poprzednie pomieszczenie, które też jest otwarte. Nie chcę tutaj nic omijać przecież. A tam pewnie jest potrzebny też ten posąg. Przynajmniej tak podejrzewam. A zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości. Ewentualnie tutaj bym musiał to przesunąć, no ale raczej to muszę przenieść gdzieś dalej, podejrzewam. Dlatego najpierw przejdźmy tutaj sobie na pieszo i zobaczmy, co tu się właściwie znajduje. O proszę. A więc tutaj możemy podstawić ten posąg w takim razie. I tak też za chwilkę zrobimy. Tylko że to powoduje, że tylko jedna krata się podnosi, a druga się obniża i w rezultacie i tak jest nadal przejście zablokowane. Ale podejrzewam, że będzie tutaj trzeba pokombinować jeszcze z tym pyłem. Dlatego zaraz to sprawdzimy, tylko jeszcze rozejrzę się dokładnie, ale widzę, że nic poza tym tutaj nie ma. Dlatego wracajmy się po ten posąg i sobie go po prostu przepchniemy. Dobra, lecimy do przodu. Na szczęście Kratos bardzo szybko potrafi to przesuwać, nie to co na przykład w pierwszej części, gdzie to trwało naprawdę dość długo. Okej, a więc to tak wygląda teraz. I zobaczmy, dotknijmy tego. Okej. Może to muszę teraz zniszczyć? Nie, no nie za bardzo chyba. W ten sposób? Nie, no też raczej nie o to chodzi. Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Czyli właśnie zrobimy tak, że przesuniemy ten posąg tutaj. O właśnie. Teraz podchodzimy tutaj. Dzięki czemu przycisku nie ma teraz w tym momencie. Możemy to zsunąć i teraz szybko przejdę tutaj. I jak tylko powrócimy do normalnego wymiaru, to zobaczcie, co się dzieje. Jedne kraty się opuszczą, a te drugie się podwyższyły i dzięki temu mogę spokojnie sobie tutaj przejść. No i proszę, taka drobna zagadka logiczna. Bardzo przyjemna. I mamy w rezultacie tutaj czerwone orby, oprócz tego jeszcze dwie skrzynie. W jednej oko Gorgony, w drugiej pewnie piórko Feniksa będzie.
Oczywiście, że tak. No i jeszcze jedna skrzynia z czerwonymi orbami, a tutaj z kolei dźwignia, która zapewne nam otworzy te kraty obok. Tak jest. Znaczy chodziło mi oczywiście o te, którymi tutaj przyszedłem. No i dobra, teraz dopiero możemy się wrócić. To oczywiście było kompletnie opcjonalne i tutaj nie musieliśmy przychodzić, ale tym bardziej się cieszę, że tutaj trafiliśmy, bo gdybyśmy tam zeskoczyli na dół, w tym pomieszczeniu, do którego teraz idę, to prawdopodobnie byśmy po prostu już się nie mogli tutaj wrócić. Ewentualnie by trzeba było znowu przeznaczyć sporo czasu, żeby się tutaj wrócić, a tak to od razu to załatwiliśmy i teraz spokojnie mogę zeskoczyć sobie na dół prawdopodobnie. O właśnie. No i rozejrzyjmy się, cóż my tutaj mamy ciekawego. Okej, po tej stronie raczej chyba nic. No ale właśnie, to się teraz z powrotem ustawi na górze, ale i tak widzę, że nic tutaj nie ma. Czyli mamy tutaj do czynienia z takim dość nietypowym cofnięciem się w czasie. To znaczy, my sami nie cofamy się w czasie, tylko tak naprawdę cofają się w czasie te wszystkie obiekty, jakie są tutaj w pobliżu. Dość właśnie innowacyjne podejście, chociaż już widoczne też w wielu innych grach, trzeba przyznać. Bodajże podobny patent był zastosowany w Prince of Persia 2 Trony. Już w stosunkowo starej grze, mającej kilka lat na karku. Ale tam był też podobny motyw, że kiedy coś tam aktywowaliśmy, to właśnie poziomy trochę się odmieniały, bo były one uszykowane... Oj kurczę, niechcący użyłem magii. No i przez to tylko zużyłem sobie jeden segment paska niebieskiego. Szkoda. No ale trudno się mówi. Czasem niestety się wciśnie niechcący jakiś przycisk i takie są efekty. Dobra, tutaj widzę, że jest kolejna moc od Hadesa tym razem. A tu jest z kolei zapewne przejście. Najpierw zabierzmy tą moc w takim razie.
Jeśli poszukujesz prawdy, dusze Hadesa pomogą ci w tym zadaniu.
Dobrze, a więc zobaczmy. A więc mamy duszę Hadesa. Uwalnia dusze umarłych, które będą ci służyć. Obracanie wrogów w parę daje zielone kule. Nie da się ukryć, że te wszystkie moce są bardzo podobne do tych, które otrzymywaliśmy w poprzednich częściach. To trzeba przyznać akurat. Nie ma tutaj jakichś dużych różnic. Czekajcie, może od razu skorzystajmy z okazji i sobie ulepszymy to, chociaż troszkę. Tylko 1500 kul potrzebnych.
No dobra, niech będzie. To sobie odblokujemy ten atak L1 plus kwadrat. I nie wiem, czy właśnie o tym mówiłem, ale teraz magię dla każdego żywiołu musimy sobie dopiero odblokować właśnie poprzez ulepszenie każdej z tych umiejętności, poprzez ulepszenie jej na maksa. To znaczy, zwróćcie uwagę, tutaj ulepszyłem sobie na maksa ogień Aresa i dopiero właśnie na najwyższym trzecim poziomie otrzymałem magię na tym żywiole i na razie tylko na tym żywiole mogę magii używać. Z kolei tutaj mamy lód Posejdona i po prostu jest to w tej chwili działanie ostrzy chaosu w taki sposób, że zadajemy obrażenia lodowe. Jeśli odblokuję sobie coraz to wyższe poziomy, no to w lewym dolnym rogu widzicie, co kolejno sobie odblokuję. Najpierw L1 plus kwadrat, później atak gniewu, później L1 plus trójkąt i na końcu dopiero atak magiczny, który aktywujemy pod R2. Z kolei atak gniewu to jest ten atak, który wykonujemy wciskając naraz lewą i prawą gałkę analogową. No i podobnie jest w innych przypadkach. Tutaj na przykład już mam trzeci poziom piorunu Zeusa, więc przy następnym poziomie będę miał atak L1 plus trójkąt, a przy najwyższym poziomie już ten atak magiczny, który wykonuję przyciskiem R2. No i dobra, może jeszcze tutaj sobie ulepszymy na czwarty poziom ten piorun Zeusa i właśnie dzięki temu będę miał ten cios L1 plus trójkąt. O właśnie, tutaj jak teraz zdobędę 4000 czerwonych orbów, to wtedy będę mógł odblokować sobie atak magiczny właśnie w tej broni. No oczywiście poza tym jeszcze mamy tutaj ostrze chaosu, które możemy sobie ulepszać i to są takie uniwersalne ulepszenia. Mamy na przykład tutaj później odblokowanie uniku z atakiem i oczywiście zwiększenia ogólnych obrażeń. Więc same ostrza też bardzo warto sobie ulepszać. Trzeba o tym pamiętać na pewno. No i dobra, lecimy tutaj z tymi przeciwnikami. Trzeba ich tutaj wyeliminować. Okej, to jest ten nowy atak, który sobie odblokowałem. Szczerze mówiąc średnim, bo teraz jakby nie patrzeć, nie wszystkie te ataki L1 plus kwadrat to są te obszarowe ataki, które tak bardzo lubiłem w poprzednich częściach. No więc można się zastanawiać, czy to jest lepszy ruch, że twórcy się zdecydowali na jedną broń, ale ciągle ulepszaną z różnymi żywiołami, czy może kilka rodzajów broni, które jednak się od siebie mocno różnią. To znaczy, z tego co słyszałem, to chyba będziemy mieli jeszcze przynajmniej jeden rodzaj broni, ale zdaje się, że nie będą to cztery rodzaje broni po prostu, tak jak w poprzednich częściach to się zdarzało przeważnie. Tutaj właśnie mamy albo jeden, albo dwa rodzaje broni. Tak mi się coś kojarzy, że tak zapowiadano przed premierą, ale tutaj nie bierzcie tego za pewnik, bo nie pamiętam tego na 100%, że tak właśnie mówiono, więc po prostu będziemy sobie patrzeć w miarę rozgrywki, jak to się będzie tutaj rozwijać i jakie rzeczywiście bronie będę otrzymywać. Na razie skupmy się na tym, żeby właśnie kolejne żywioły otrzymywać oraz oczywiście na tym, żeby je sobie ulepszać poprzez wykorzystywanie tych czerwonych orbów, bo to też jest bardzo ważne, jakby nie patrzeć.
Strasznie nie lubię tych przeciwników, bo oni, kurczę, naprawdę potrafią zaleźć za skórę, kiedy jest ich więcej, trzeba to przyznać. Dobra, teraz tego wykończymy. Pięknie. Jeszcze ich tutaj kilku pozostało, jak widać. To jest bardzo fajne, że przy uderzeniu trójkątem mamy taką dłoń, która wychodzi spod ziemi i która uderza dodatkowo przeciwników. To akurat sprawia, że ta broń naprawdę też ma swoje plusy. Znaczy w sumie to ten żywioł tylko. Jakby nie patrzeć, to ciągle tej samej broni właśnie używamy, a jedynie zmienia się żywioł. I to jest właśnie ta główna nowość, którą tutaj twórcy wprowadzili w tym systemie walki. Oczywiście, no, dla systemu walki to wiele nie zmienia. Tak naprawdę zmienia to tyle, że mamy trochę inne kombinacje, jeśli chodzi o wykorzystywane rodzaje broni. No ale okej, najwyraźniej w takim razie zdobyłem już wszystkie żywioły, bo mamy wszystkie cztery przyciski kierunkowe obsadzone. No i oczywiście nie można zapominać też o tym, że mamy też te bronie dodatkowe, jak tutaj maczugę. I też, kurczę, trochę o tym zapomniałem, muszę więcej tego używać. Chociaż nie da się ukryć, że to nie jest tak skuteczne jak ostrza chaosu. Ale mimo wszystko będę się starał też te poboczne bronie również używać, mimo wszystko. No i okej, tutaj mamy kolejne pomieszczenie. To mogę zniszczyć? Raczej nie. Podejrzewam, że ten posąg jeszcze się ożywi i będzie mnie atakował. O właśnie. Już jeden się pojawił. A wiedziałem to dlatego, bo już bodajże w trzeciej części też podobny był patent, że takie posągi ożywały. Trochę inaczej wprawdzie wyglądali ci przeciwnicy niż tutaj, ale jednak zasada jest taka sama. No widzę, że teraz są trochę bardziej skuteczni, bo jednak mają takie ataki, które mogą mi trochę zaleźć za skórę. Ale właśnie, wypróbujmy teraz może ten atak prądem. O proszę, teraz nie mogę go uderzać, kiedy jest w takiej formie. Wow, gdzie on jest? Gdzie on jest? Okej. A więc to jest ten nowy atak prądem, który sobie odblokowałem teraz, parę minut temu dosłownie. Dobra, kurczę, trzeba tutaj naprawdę uważać. Robi się trochę niebezpiecznie. Okej. Bardzo ładnie. No niestety, nie wszystkie ciosy nieraz wchodzą, to znaczy kiedy on tak płonie w ten sposób, to nie mogę go uderzać, zauważyłem. Jest to pewna przeszkoda na pewno. Ajajaj. Może użyjmy trochę też magii, co? Bardzo ładnie. I dobicie. Tak jest. No i teraz tego wykończymy wobec tego. Okej, doskonale znana animacja z poprzedniej części. Zabicie Talosa w ten sposób zawsze da złote zdrowia. Okej, trochę tutaj dziwne tłumaczenie jest, ale wiadomo, o co chodzi. Chodzi o złote orby po prostu, które regenerują ten pasek w prawym dolnym rogu ekranu.
A więc warto wiedzieć, że wykończenie właśnie tego przeciwnika daje nam te złote orby. No i cóż, i teraz najwyraźniej, kiedy on tak płonie, to ja muszę czekać zwyczajnie. Okej, i w odpowiednim momencie tutaj uniknąć tego jego rzutu prosto na mnie. Oj, uważajmy. No i kontynuujmy walkę. Kurczę, i znowu się włapałem na te uderzenia. Ajajaj. Uważajmy troszkę bardziej. No i proszę, znowu jest odbicie naszego ciosu. Znowu muszę przeczekać. Sami widzicie, że nic się nie dzieje, kiedy go uderzam. I teraz muszę uniknąć w dobrym momencie. O właśnie. No dawaj, dawaj, stary. O właśnie, dopiero teraz mogę go uderzać, tak naprawdę. I jeszcze raz, jeszcze, jeszcze trochę. No i teraz już go tylko wykończymy. I dwa, i trzy. Bardzo ładnie. No i co teraz? Teraz możemy sobie to przesunąć, jak widać. Tylko co to mi da? Czyżbym musiał to tutaj podpalić? Bo tak jakoś zostało to mi pokazane. Nie, nie za bardzo. A może mogę to zniszczyć tutaj? Nie. Podejrzewam, że muszę coś tutaj podłożyć. Znaczy, muszę podłożyć to w dobrym miejscu. Pytanie tylko, gdzie konkretnie. Oho, chyba tutaj. Bo jest i drabinka. Tylko zanim tam wejdę na górę, to jeszcze zobaczę ogólnie całe to pomieszczenie, czy gdzieś tutaj czegoś nie ma. Bo też jest to zawsze możliwe. No, przynajmniej to możemy zniszczyć i parę czerwonych orbów zdobyć. No, w sumie nawet więcej niż parę. Ile ja tutaj zdobywam? Po 100 orbów, czyli to jest całkiem sporo. W poprzednich częściach niszczenie tych takich obiektów nie dawało aż tyle orbów jak teraz. A jakby nie patrzeć, 100 orbów to całkiem sporo w porównaniu na przykład do kilku czy kilkunastu orbów, które otrzymywaliśmy w poprzednich częściach właśnie po zniszczeniu jakichś takich pobocznych obiektów. Aj, kurczę, i spadłem. Musimy się wdrapać na tą drabinę, znaczy po tej drabinie na górę. Zobaczmy jeszcze na samą górę, czy czegoś tutaj nie ma. Ale nie, nie za bardzo. Dobra, teraz chciałbym stąd zejść. Kurczę, czym ja tutaj schodzę? Oj, serio? Jeszcze raz. Nie wiem, nie mogłem ani kółkiem, ani R1 zejść. No, nareszcie. Dobra, udało się. A więc tak, tutaj regenerujemy sobie życie. Jest też notatka od proroka Kastora. Według boskiej wizji wyroczni Alethei wszyscy delficcy kapłani i kapłanki mają zgłosić się do proroka po nowe przydziały. Dobra. Tutaj mamy kolejny posąg, ale tego już raczej nie użyjemy.
Tutaj tego też nie zniszczę, widzę. Tam jest dźwignia po tej stronie. Okej, po tej stronie są drzwi. W takim na razie najpierw zobaczmy tą dźwignię. Zobaczmy. Pewnie wjadę na górę, podejrzewam, a raczej na dół, jak widać. No i teraz pytanie, czy tutaj najpierw powinienem wejść, czy raczej przez tamte drzwi? Kurczę, zauważyłem, że w tej części jest sporo takich momentów, że takie rozgałęzienia są widoczne. Ja chyba jednak najpierw bym zobaczył tamte drzwi, co? Tylko że chyba teraz nie mogę się cofnąć. No niestety. Okej, ale to udowadnia, a raczej sugeruje, że prawdopodobnie jeszcze się wrócę. Grobowce dawnych wyroczni. Wieczny spoczynek tym, którzy widzieli oczyma prawdy, oby teraz widzieli wyłącznie spokój Elizjum. Mogę zniszczyć te trumny? <laughs> Nie, nie bardzo. A nie, jednak mogę. Proszę bardzo. Wiem, to jest podło z mojej strony, ale nie ma to jak dodatkowe orby. Dość prostym kosztem. 6 trumien zniszczonych to zarazem 600 czerwonych orbów, więc warto. Ale nie róbcie tego w domu. Okej, czyli tego nie zabiorę. Myślałem, że mogę to sobie przesunąć, ale najwyraźniej muszę ruszać dalej. No i proszę, jest kolejne pomieszczenie. Tam się muszę przedostać, tylko problem w tym, że mamy kolce i to ogromną ich ilość, więc muszę znaleźć sposób, żeby zapewne tą platformę tutaj jakoś przenieść. A zresztą jeszcze zobaczymy. Skoczmy tutaj najpierw. Okej, tego mogę użyć. O proszę. Wow. Aha, dobra. Dotknąłem tego pyłu i dzięki temu teraz mogę tutaj przejść szybko. Tylko naprawdę szybko muszę się ruszyć. Wow, wow, wow. Proszę bardzo, udało się. A więc bardzo fajne manipulowanie tymi różnymi wymiarami skutkuje tym, że przejdziemy sobie na drugą stronę. Ciekawie zrobione, naprawdę. Pomysłowo bardzo. Dobra, ajajaj. Okej, udało się. Wow, kurczę, nie wcisnąłem dobrego przycisku. Ach, zawaliłem to, muszę przyznać. Zamiast kwadrat to wcisnąłem X. A więc w całości mój błąd. Spróbuję się teraz poprawić. Zobaczymy, odkąd rozpoczniemy. Pewnie od samego początku tego pomieszczenia niestety. A no właśnie. No ale cóż, będziemy mieli okazję przynajmniej po raz kolejny zobaczyć tą całkiem fajną sekwencję, bo naprawdę bardzo ładnie się to prezentuje. Kiedy te wymiary się tak nagle przenikają, tutaj się to teraz zawala, my musimy przejść jak najszybciej. Teraz tam, szybko. O właśnie. Zobaczcie, tutaj już się powoli wszystko rekonstruuje i my przez ten czas sobie wyszliśmy na tą platformę. A teraz po raz kolejny zróbmy to samo i teraz mam nadzieję, że już mi się uda poprawnie to zrobić. Dobra, więc skaczemy. Teraz kwadrat. O właśnie. Ale zanim pójdziemy, to tutaj jeszcze zabierzemy sobie te skrzynie, a raczej ich zawartość.
Twórcy zrobili to oczywiście tak, żeby nie były widoczne teraz te skrzynie, ale my na szczęście pamiętaliśmy, że tutaj one były i warto się było wrócić. No i dobra. Sporo nowych elementów zdobytych i możemy ruszać dalej, chociaż zerknę jeszcze tutaj, co możemy sobie ewentualnie ulepszyć. A nie, dobra, poczekam jeszcze na 4000 czerwonych orbów i wtedy sobie piorun Zeusa na maksa ulepszę. Będę miał atak magiczny. Chociaż z drugiej strony może jednak lepiej poczekać na zdobycie tych 12,5 tysiąca czerwonych orbów, żeby ulepszyć ostrze chaosu. Bo jednak większe obrażenia się przydadzą. I może jednak właśnie tak zrobię. Nie ma co się na razie rozdrabniać na te różne żywioły, skoro można zainwestować ogólnie w ostrza chaosu i zwiększyć sobie obrażenia. Dobra, użyjemy znowu tego pyłu tutaj i pewnie będę mógł zniszczyć te kraty. Mogę czy nie mogę? Chyba jednak nie mogę. Ale jest za to zejście na dół, albo i nie. Aha, w ten sposób, okej. Ach, nie zdążyłem, kurczę. Dobra, czyli muszę wyczekać na dobry moment w takim razie. Najpierw załatwmy te harpie tutaj. I za chwilkę się zajmiemy... Oj, oj, oj. Za chwilkę się zajmiemy tym wszystkim. I maczuga też, czemu by nie. Ale ona zadaje takie bardziej pojedyncze ciosy niż jakieś ciekawe kombosy, więc nie jest to aż takie widowiskowe, żeby nią walczyć. Ale można czasem dobić na przykład przeciwnika. Oj kurczę, niechcący dotknąłem pyłu i teraz proszę bardzo. Znowu muszę przeskoczyć tutaj. Dobra, tym razem zdążyłem. I przejdę tutaj na drugą stronę wobec tego. Bardzo ładnie. Nawet nie musiałem, widzę, bo w takim razie zerknijmy sobie. No proszę, jest kolejny pył, w razie czego. Nic poza tym tu nie widzę. Na razie zerknijmy w tym wymiarze, jak się to pomieszczenie prezentuje. A później ewentualnie odniesiemy się do różnych zmian, jakie zostaną wprowadzone po aktywowaniu tego pyłu. Okej, a więc najpierw skrzynię, zabierzmy sobie ich zawartość. No dobra, niech będzie może... Niech będą niebieskie orby. Okej, więc to muszę teraz zniszczyć. Czyli wracamy się, żeby zamienić znowu te <laughs> dwie rzeczywistości ze sobą. Okej. No i teraz musimy się naprawdę pospieszyć. Bo to oczywiście... Wow! Nie działa bez końca. Okej. Jeszcze w dodatku te harpie mi przeszkadzają. Ale dobra, zdążyliśmy.
Teraz możemy otworzyć przejście. I cóż my tutaj mamy? Kolejne wielkie pomieszczenie jakieś. I będzie walka. No dobra, zapraszam w takim razie, panowie i panie. Naciśnij R1, aby poderwać przeciwników z ziemi. Okej, to akurat wiem z poprzednich części też. Warto to wykorzystywać właśnie na takich wrogów, którzy pod ziemię się zapadają. I to wielokrotnie. Dobra. Ajajaj. Uważajmy troszkę. Dobra, jeden już nam oberwał. Spróbujmy go wykończyć. Tak jest. Dobra, teraz może trochę magii, skoro jest ich tak, tak dużo tutaj w jednym miejscu. O właśnie. Świetna sprawa, naprawdę. Dlatego właśnie już się nie mogę doczekać, aż sobie odblokuję magię też na innych żywiołach. Ale tak jak już mówiłem, chyba jednak najpierw sobie pozbieram na ulepszenie ostrzy chaosu. I dopiero później będziemy ewentualnie inwestować w poszczególne żywioły. Wydaje mi się, że to będzie lepszy plan, bo dzięki temu właśnie będziemy większe zadania, znaczy obrażenia zabierać. No ale wszystko po kolei. Najpierw tych przeciwników pokonajmy. Jakby nie patrzeć, za nich też otrzymamy sporo tutaj różnych orbów. Ajajaj. Też ciężko powiedzieć, kurczę, który żywioł ewentualnie jest najlepszy na nich. Spróbujmy może tym teraz powalczyć troszkę. Ajajaj, no. Dobra, wyciągnąć go. Tak jest. Ale nie da się ukryć, tak mi się przynajmniej wydaje, że jednak walka w tej części jest trochę mniej efektowna niż w poprzednich. Jednak twórcy chcieli oddać to, że to są początki Kratosa, no i wiadomo, on nie mógł tutaj być bardziej zwinny niż w ostatnich częściach, bo to by było trochę dziwne. Ale oczywiście nie znaczy to, że tutaj Kratos jakoś słabo walczy, co to nie. Po prostu jakoś się wydaje ten arsenał umiejętności mniej rozbudowany mimo wszystko niż w ostatnich odsłonach. Ale kto wie, może to się jeszcze zmieni, więc nie oceniajmy zbyt wcześnie po prostu. Bardzo ładnie. Tutaj też można sobie całkiem nieźle poszaleć. Dobra. Zmieńmy może na lodowe też żywioły. Bo już dawno tego nie używałem, chociaż to akurat mam najsłabiej rozbudowane. Właściwie to w ogóle jeszcze tego chyba nie rozbudowywałem. A może warto by to zrobić? To tylko 1250 kul, więc może zróbmy to. Bo chociaż będę miał ten atak L1 plus kwadrat. I zobaczmy, jak on się prezentuje.
O proszę, w ten sposób, czyli całkiem może nie aż tak użyteczny jak ten atak w przypadku ognia Aresa, ale jednak też całkiem może się nieźle przydać. Ale dobra, mimo wszystko jednak wezmę sobie ogień, bo tu się teraz najlepiej mi sprawdza. I okej, wykończymy najpierw jednego. No i na drugiego już mi nie starczyło czasu niestety. Okej, ale udało się go normalnie załatwić. No i pozostał już tylko ostatni przeciwnik. Gińże wreszcie. Dobra, podejdźmy do niego i ostateczne wykończenie. Tak jest. No okej, no i pojawiliśmy się tutaj, gdzie wcześniej była ta scenka z tymi ludźmi, którzy byli widoczni pod koniec poprzedniego odcinka. Ale teraz jest to dobry moment, żeby w takim razie zakończyć. No i będziemy sobie eksplorować właśnie to pomieszczenie i w dalszym ciągu świątynię delficką właśnie w kolejnym materiale, który powinien się pojawić jeszcze dzisiaj, a więc już teraz serdecznie zapraszam. Do usłyszenia.